Słonie to największe zwierzęta lądowe na świecie. Słoń afrykański jest większy od słonia azjatyckiego, a samce mogą ważyć ponad 6 ton. Inteligentne stworzenia. Słonie są niezwykle inteligentne. Mają duże mózgi i potrafią rozwiązywać problemy, używać narzędzi i okazywać empatię. Pamięć słoni jest legendarna, potrafią pamiętać miejsca i inne słonie przez dziesiątki lat. Komunikacja na odległość. Słonie komunikują się ze sobą za pomocą szerokiej gamy dźwięków, w tym infradźwięków, które są tak niskie, że ludzie ich nie słyszą. Pozwala im to komunikować się na odległość nawet kilku kilometrów. Trąba słonia to niezwykłe narzędzie. Ma ponad 40 tysięcy mięśni i może służyć do oddychania, picia, chwytania przedmiotów, od delikatnych liści po ciężkie konary, a nawet do kąpieli. Kły słoni to tak naprawdę bardzo długie, zmodyfikowane siekacze, które rosną przez całe życie. Są używane do kopania, podnoszenia, a także do obrony. Silne więzi społeczne. Słonie żyją w matriarchalnych stadach, prowadzonych przez najstarszą i najbardziej doświadczoną samicę. Mają silne więzi rodzinne i potrafią okazywać żałobę po stracie członka stada. Wielkie uszy do chłodzenia. Duże uszy słoni afrykańskich służą nie tylko do słuchania, ale przede wszystkim do regulowania temperatury ciała.